No witajcie, witajcie, pomidorobranie, zobaczcie u nas. Ania zbiera pomidorki.
I paprykę, bo będziemy robić sosik.
I papryki też mamy troszkę ich, zobaczcie, także sobota na działce kończy już zbiory powoli i pomidorów, i papryk. Także sezon średnio udany. Ale jeśli chodzi o pomidory i papryki, to bym powiedział, że nawet udany. Zobaczcie, jakie pomidorki. Dziwne kształty, dziwne kolory. Po prostu jak chcecie w komentarzach, to Ania wam napisze, jakie to odmiany, bo są bardzo różne. Jakby ktoś tam coś chciał się dowiedzieć, zobaczcie, jakie kształty piękne. W smaku też Ania powie, jakie są, także jak jesteście zainteresowani, to piszcie w komentarzach. Także my z Anią już tu zbieraliśmy i z Hanią naszą i zobaczcie, jakie piękne zbiory. Do następnego roku, jeśli chodzi o zbiory. Cześć!